Cześć, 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 tu ja Jacek. Witam Was bardzo serdecznie na pierwszej tegorocznej wycieczce rowerowej po Gnieźnie. Ostatni taki wyjazd po Gnieźnie miał blisko miejsce pół roku temu. Wtedy jeszcze czynne lokale były, wtedy jeszcze jakieś życie się na mieście kręciło. Dzisiaj totalna pustka. Rozpoczynam. Rozpoczynam mój pierwszy tegoroczny wyjazd, rozpoczęcie sezonu. Dzisiaj plan zakłada pięćdziesiąt kilometrów przejazdu po Gnieźnie. No i zobaczymy, w jakim to czasie się odbędzie. Ja znajduję się na parkingu na ulicy, skrzyżowaniu ulicy Roosevelta Reymonta. Od tego miejsca wielokrotnie wspólnie z kolegą Bartkiem rozpoczynaliśmy wycieczki rowerowe na trzysta trzydzieści, między innymi, między innymi na dwieście, yy, między innymi do w kierunku Inowrocławia. A więc niech to będzie początek wspaniałego roku rowerowego, rowerowego. Niech to będzie początek wielkich emocji rowerowych. Niech to będzie początek niezapomnianych przygód pozytywnych i tego, co w życiu najważniejsze, bezpiecznego, bezpiecznego, jeszcze raz bezpiecznego roku. Mój rowerek prezentuje się, no nie widać niewiele, bo jest zimno, jest godzina druga, mniej więcej czterdzieści pięć, a postanowiłem zamknąć klamrą, niech będzie to wyjazd nocny. Miałem dzisiaj troszeczkę inne plany, ale niestety ten wiatr się totalnie wzmaga. No zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądać. Jestem naprawdę szczęśliwy, że wsiadłem na rower, że dzisiaj pokonam pięćdziesiąt kilometrów po Gnieźnie, jadę na aktywności. Yy, nie też pewnie niewiele widać, ale to z rowerowej stolicy Polski. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Osiedle Tysiąclecia, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na film. Niedługi, bo niedługi, ale ten początkujący pierwszy rowerowy film w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Cześć, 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 tu ponownie Jacek. Właśnie znajduję się na Gnieźnieńskim Rynku, jest godzina trzecia. <clears throat> Temperatura powietrza tak naprawdę troszeczkę większa niż jak mówiłem, jak byłem na poprzednim fotostopie. Faktycznie około trzech stopni Celsjusza. W tej chwili na mieście też nie jest pusto, to ważne, bo rzeczywiście ludzie się kręcą, chodzą po mieście i nie mogę powiedzieć, bo rzeczywiście te samochodów też widać. <clears throat> Ja w tej chwili udam się w kierunku troszeczkę po centrum i za chwilkę pojadę w kierunku osiedla Winiary. Dzisiejszy plan zakłada pięćdziesiąt kilometrów. Jestem ciekawy sam sobie, czy bateria w ogóle wytrzymie od tego telefonu. No zobaczymy. Co jeszcze? Otóż no, mała tutaj wpadka na dzień dobry z rowerem. Yy, straciłem nóżkę od rowera, no ale to już raczej nie widać, może tak to nie widać. Yy, no chyba syndrom czasu, rzeczywiście takie rzeczy się trzeba wkalkulować. Różne rzeczy się przy rowerach dzieją, no ale to akurat nie ma stanowi żadnego problemu, to się kupi, to nie jest to takie e, drogie. No dobrze, ja znajduję się w tej chwili na Gnieźnieńskim Rynku. Yy, rynek pusty, no bo to wiadomo, jest pandemia, jest... Yy, no jest po prostu zimno, to jest początek marca, to jest pierwszy w sumie weekend marca. No i tutaj <clears throat> trzeba wziąć pod uwagę to, że ludzie siedzą w domach lub jeszcze śpią, no ja dospać nie mogę, bo cieszyłem się na ten wyjazd. Miał troszeczkę inaczej to wyglądać. Czy decyzję podjąłem dobrą? Nie wiem. Być może jeśli ta temperatura w ciągu dnia spadnie, to powiem, że podjąłem decyzję dobrą. Dobra, ja się rozłączam, jadę dalej i do zobaczenia przy kolejnym, przy kolejnym wejściu.
Cześć, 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 tu ja Jacek. No właśnie dojechałem do miejsca, kolejnego mi- miejsca bardzo ciekawego, które no wielokrotnie piątki, soboty, niedzielę tętniło życiem. Dzisiaj pusta sala, ciemno, pozostał napis. I kiedy ten napis znowu wróci, kiedy, kiedy te pomieszczenia się zaświetlą, tego nie wiadomo. Jestem w tej chwili przy wehikule czasu, miejscem dyskotek. Tutaj współczuję panu Rafaelowi w tej chwili tego wszystko utrzymywać, a dodatkowo jest jeszcze y, działa w Starcie Gniezno, więc tutaj naprawdę wielkie ukłony dla tego człowieka. A cóż mogę powiedzieć, no, no jest godzina trzecia dwadzieścia, nie jest pusto, bo nie mogę powiedzieć, że tam ludzie chodzą, jakieś tam samochodziki jeżdżą, taksówki rzeczywiście wożą, bo to jest po Dniu Kobiet, teoretycznie weekend Dniu Kobiet, no ale, ale jest, brakuje tej ikry. A więc ja za chwileczkę ruszam stąd i, i, i za chwileczkę zmierzam. Teraz kolejnym celem będzie Park Miejski oraz wiadukt kolejowy, a następnie osiedle y, Tajwan tak zwany. No dobrze, spod wehikułu czasu żegnam się z wami Jacek Walkowiak. Jest godzina trzecia, bodajże dwadzieścia, temperatura około trzech stopni. Aha, co, co do wiatru, dobrze, że nie pojechałem, bo rzeczywiście ten wiatr strasznie kręci i staje się o tej godzinie już bardzo mocno. On będzie się z każdą na pewno godziną wzmagał. To by było na tyle. Do usłyszenia na kolejnym. Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny. Cześć, cześć, tu Jacek. Jestem na wiadukcie księdza Popiełuszki. Jestem w tej chwili, jest godzina gdzieś około czwartej, ja w tej chwili mam przejechanych osiemnaście kilometrów, no ale słuchajcie, przy takim wietrze, jak w tej chwili się wzmaga, to cieszę się, że nie podjąłem decyzji odnośnie jazdy do Poznania, bo nie jest zimno, ale wiatr jest totalny. Być może by mi wiało cały czas plecy na powrocie, ale by się mogło okazać, że rzeczywiście ten wiatr się zmienia, bo on ma taki kierunek dosyć wirujący. No przede mną jest jakieś trzydzieści cztery kilometry, jestem ciekawy, czy wytrzymie bateria. Myślę, że teraz troszeczkę kilometrów nabiję, bo pojadę w tej chwili w kierunku Dzielnicy Skiereszewo przez dzielnicę Tajwan. Wiadukt jest zamontowany od początku mniej więcej sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Sprawia problemy komunikacyjne mieszkańców właśnie tej części Gniezna. Muszą przechodzić sobie po drugiej stronie, ale o tym gnieźnianie wiedzą, o tym wiedzą ludzie, którzy tutaj, bo oni o tym miałem mówić. Rower się spisuje póki co fajnie, oprócz tej cholernej, za przeproszeniem, nóżki, która odpadła, a więc jest to taka rzecz, która rzeczywiście taki nam przetacie na takie długie trasy. Fajnie, że to się udało akurat dzisiaj zrobić. Yy, no dobrze, jadę dalej. Ludzi na myśli dużo, bo tak naprawdę można tak to określić. Yy, Jadę dalej, bo nie chcę już przedłużać, nie chcę, nie chcę dalej rozmawiać. Fakt jest taki, że dzisiaj oficjalnie rozpoczynam sezon rowerowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że to będzie sezon wyjątkowo obfitujący wiele ciekawych tras. Ten sezon ma być sezonem wyjątkowym, ponieważ zabezpieczenie moje wyjazdowe w postaci klucza, dętki, yy, czy też zawleczki do łańcucha. Mam nadzieję, że to się nigdy nie przyda, ale musi być, bo poprzednia, w poprzednim roku wpadka ze Żninem Wiadomo, jak się skończyła. Powrót na lawecie do Gniezna. No i, no i rzeczywiście to sprawiło wielki problem. Ja zobaczę, jak spisuje się w tej chwili bateria. Ona jest słaba w tym, przy tym moim telefonie, więc, więc dokładnie w tej chwili przejechanych mam siedemnaście trzydzieści sześć. No i dokładnie to jest godzina trzecia czterdzieści dziewięć, a więc no, plan sobie założyłem, żeby do szóstej być w domu i taki plan e, zrealizuję, e, aby ten dzień potem już normalnie mniej więcej funkcjonował. Dobra, to by było na tyle mojego gadania stąd. Ym... Jadę dzisiaj także z plecakiem, taka troszeczkę nowa forma, ponieważ nie chciałem tych sak zakładać specjalnie na ten jeden krótki wyjazd. Jedzenia nic nie wziąłem, a więc to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym wejściu. Cześć, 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 tu ponownie ja, Jacek. Mam trzydziesty drugi kilometr, jest godzina czwarta trzydzieści, a więc stosunkowo ta droga nie idzie za szybko. Wiatr strasznie mocny od strony zachodniej, a więc jakbym dzisiaj wracał z Poznania, to rzeczywiście bym dostał tego wiatru naprawdę w plecy, ale najpierw musiałbym się wycierpieć, jeżdżąc po Poznaniu. Ja znajduję się w tej chwili na moście nad y, drogą, która łączy Gniezno, jest łącznikiem dawniejsza ulica Poznańska, znaczy obecna ulica Poznańska, no i która jest łącznikiem do S pięć. Rower się spisuje do tej pory świetnie, ta bateria przy telefonie jest cały czas pełna, ja o niej mówię już od zeszłego roku, od wjazdu do Sępólna Krajeńskiego, kiedy faktycznie zdefektowała po raz pierwszy, ale nie jest źle. Ja się cieszę, dzisiaj, dzisiaj otwieram sezon rowerowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To jest pierwszy wyjazd, który monitoruję, bo był już wyjazd na czterdzieści kilometrów. Ja go specjalnie tylko zrobiłem zdjęcia, ponieważ to był tak zwany prolog. W sumie nie było co kręcić, trasa była wtedy nudna. Taka po prostu, ja byłem wtedy na prawo jazdy, byłem na jeździe w Poznaniu, wróciłem, stwierdziłem, że warto pojechać. Natomiast w przyszłym tygodniu już na pewno, jeśli te prognozy, które są w tej, w tej chwili, a więc ta temperatura w granicach aż piętnastu stopni się potwierdzą, będzie to całkowicie inna jazda. Przepraszam, że taka mi gado, bo tak strasznie wieje, ja już się teraz kieruję, jestem w najbardziej wysuniętym punkcie na zachód, a więc kieruję się w tej chwili już typowo do Gniezna. Rower oprócz tej nóżki spisuje się świetnie, tylko ta nóżka, no cóż, no, przypadłość. Będę jechał do Gniezna, mam do, do kręcenia jakieś osiemnaście kilometrów, no jakby tak wiało mi cały czas w pleca, będzie ten wiatr, to wydaje mi się, że no, tuż o godzinie piątej trzydzieści, piątej czterdzieści moją dzisiejszą wycieczkę zakończę. No cóż, ja cóż ja mogę więcej powiedzieć? No jestem szczęśliwy, że wyjechałem, no cóż, się zmobilizowałem, bo ta mobilizacja do jazdy rowerem jest niebagatelnie duża. Znam kolegów, którzy rzeczywiście się mobilizują bez względu na pogodę. Ja natomiast, no, troszeczkę jestem inaczej, bo rzeczywiście ta pogoda musi być dobra, musi być fajna do jazdy, nie może być męczarni, ponieważ codziennie tak jeżdżę do pracy rowerem, a więc mam ten trening, bo inaczej bym wyglądał jak taki yy, misiu, misiu, tak? Tak, tylko brzuszek było widać i nic więcej. Yy, było widać brzusiu, żegnaj siusiu by było.
Natomiast no, no nie mam takiego parcia aż na te kilometry. Fajnie jak się uda pojechać, fajnie jak się uda muzyki fajnie posłuchać, fajnie jak się uda zrelaksować. No i przede wszystkim rano, bo, bo potem jest praktycznie cały dzień tutaj do, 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 yy, no, do, do, yy, do rozdysponowania. No dobra, ja jadę już w kierunku rynku, pojadę sobie jeszcze, zacząć na wiadukt, koło wiaduktu przejadę się ulicą Pocztową, kto wie, czy nie tak, żeby po prostu jeszcze coś tam na tej mapce porysować. To by było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym wejściu. Cześć, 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 tu ponownie ja, Jacek. Jest w tej chwili godzina piąta dwa. Ja znajduję się nad jeziorem Jelonek, popularnie ówdzież, ówdzież, tudzież, zwany w Gnieźnie jeziorem Wenecją. W tej chwili do celu jakieś dziesięć kilometrów, żeby ten plan dzisiejszy zrealizować, pięćdziesiąt kilometrów. I powiem tak, po czterdziestu kilometrach zaczynam nie czuć palców, pomimo że mam buty z podwójnymi skarpetkami, zaczynam nie czuć rąk, pomimo że mam podwójne rękawiczki. I do tego wszystkiego wiatr się coraz bardziej wzmaga. Ja w tej chwili jestem nad jeziorem, więc jestem ochroniony przez takie wały tutaj, no to bo to normalne. Natomiast chciałem ten postój zrobić pod katedrą. Jeśli byłby to ostatnie wejście, to chciałbym wam powiedzieć w ten sposób. Cieszę się, że ze mną byliście na tym pierwszym moim tegorocznej wycieczce. Cieszę się, że wspólnie mogliśmy przeżyć niezapomniane. Ja mogłem przeżyć niezapomniane chwile, bo wy żeście tylko oglądali ten film, więc to jest całkowicie co innego. Nie mam jeszcze kamerki, kamerki GoPro, no może, może z biegiem czasu kupię. No ale, ale faktycznie fajna jest to taka satysfakcja, kiedy człowiek może wyjechać w środku nocy, kiedy jest, kiedy za chwilę wróci do domu i tak naprawdę będzie miał cały dzień przed sobą. Ja na pewno dojadę do pięćdziesięciu kilometrów i to na pewno się uda zrobić. Czuję się świetnie, nie czuję żadnego zmęczenia, muzyczka sobie do uszu wleci, nie przeszkadza mi to w jeździe. Jaki jest dalszy plan? Objeżdżam jezioro tutaj, tak? Jezioro sobie objeżdżam dookoła, tak jak widzę te światła, dojeżdżam mniej więcej na wysokość katedry i zmierzam w kierunku rynku, podjadę pod wiadukt i już będę się kierował do domu, bo podejrzewam, że zrobi się około godziny szóstej, bo taki był plan, żeby do godziny szóstej te pięćdziesiąt kilometrów pokonać, no bo, bo odchodzi ten czas, kiedy ja sobie tam zdjęcia robię, a taką pamiątkę trzeba każdy fajnie taką pamiątkę mieć z pierwszego wyjazdu pięćdziesięciokilometrowego. Jest to mój czwarty sezon rowerowy, który zaczynam. Tak naprawdę zacząłem się w to wszystko bawić w dwa tysiące osiemnastym roku. Ja tu chcę naprawdę na, na, na zakończenie tego filmu, na zakończenie w ogóle tego wejścia podziękować jednej osobie, bo bez tej osoby tak naprawdę nie byłoby tych jazd. Stasiu Siama. Naprawdę, proszę bardzo, kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku wziął mnie ze sobą, powiedział: Jacek, pojedziemy, Jacek, zrobimy wrześnie. Spodobało mi się. To z nim pojechałem także pierwsze sto kilometrów. Było świetnie. To z nim zrobiłem pierwsze dwieście kilometrów, bo pojechałem wtedy do Kalisza. Nasze drogi pod względem jazdy wspólnej rowerem w pewnym momencie się rozeszły, no bo to jest nieuniknione, tak jak tutaj kolega Rafał z Wrocławia mówi w ten sposób. My możemy sobie iść, możemy sobie wspólnie przemierzać dany szlak, ale każdy z nas zinterpretuje to inaczej. Każdego, dla każdego będzie co innego ważne. Dlatego po prostu my ze Stasiem żeśmy się pod tym względem rozeszli. Ja oczywiście chodzę do niego dalsze po porady, Przez dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty rok wiele zmieniłem w swojej technice jazdy. Przede Przede wszystkim pojawiły się izotoniki, czego na początku nie było. Potem pojawił się także nowy rower, pojawiło się także inne podejście, że ta prędkość średnia jest ważna, ale ona tak naprawdę nie jest najważniejsza. Najważniejsza jest radość z jazdy. Pojawiło się... Nie ma już takiego zawzięcia czasami, czyli jeśli deszcz, wiatr, nie jadę, po prostu szkoda mi na to czasu, szkoda mi na to energii, szkoda mi na to sił, bez sensu się męczyć. Tak jak dzisiaj, kiedy podjąłem decyzję, bo jest zimno, rzeczywiście jest zimno. Za tydzień w niedzielę będzie wiatr podobnie zachodni, będzie temperatura wyższa. Będzie wyższa temperatura, pojadę za tydzień, nic się nie stanie. Dlaczego by nie? Natomiast no... Stasiu dołożył wiele tutaj rzeczy dobrego w tym wszystkim. Potem te znajomości, które dzięki niemu, potem poprzez, pojawiają się nowi ludzie, z którymi tutaj można fajnie na temat rowerów pogadać. Ja mam nadzieję także, że mój były szwagier Marek w pewnym momencie Szelewski do mnie tak do, dołączy do tych dłuższych wycieczek. No, muszę go zmobilizować do tego, że czasami warto naprawdę raz, drugi, trzeci, niech ci strzelają kości, niech ci... Ale potem powiesz, kurczę, stówę przejechałem, czuję się świetnie. No i ja pomimo swojej otyłości, gdzieś tam brzuszka, w ten sposób robię. Dziękuję za to, że obejrzeliście te moje pierwsze wejście. Dziękuję za to, że byliście ze mną podczas pierwszego rowerowego filmu. Mam nadzieję, że ten rok będzie rokiem wyjątkowym, że ta pandemia koronawirusa, bo, bo on rzeczywiście dotknęła i to, no może nie pokomplikowała tak z planów, że na pewno nie będzie jakichś absurdalnych pomysłów, w pewnym momencie nie pojawią się o zakazie przemieszczania rowerem, czy też ówdzież innych głupkowatych pomysłów, które miałyby na celu po pierwsze naszą odporność, a po drugie no to, że no nie można nas w domach pozamykać. Dziękuję, że się obejrzeli, dziękuję także tym, którzy ten rower mój yy, serwisują. Ja wymienię, bo to jest sklep na Wyszyńskiego w Gnieźnie. Bażantem jest rzeczywiście świetny, świetny serwis rowerowy jest prowadzony. Yy, widzę, że bateria coraz słabiej się wyczerpuje, ona rzeczywiście jest do zmiany, ta bateria. Yy, na dłuższe trasy ona się na pewno nie nadaje. Yy, mam w tej chwili dwie godziny sześć minut i ta trzydzieści dziewięć kilometrów, więc podejrzewam, że mówię, no musi być godzina, muszę to zrobić jak najszybciej, muszę to w ciągu trzydziestu minut przejechać, no może się uda szybciej przejechać. przejechać. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję jeszcze raz, jeszcze raz dzięki, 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 że byliście ze mną. Cześć, cześć, tu Jacek ponownie ja i tym dźwiękiem będę was za każdym razem witał. Nie inaczej. Cześć!